Witajcie, z tej strony Boro z Milmaga. Jesteśmy razem z Sovereign Arms w Jarocinie. Dzisiaj zapoznawaliśmy się z karabinem samopowtarzalnym PAK-10. Jak sama nazwa wskazuje, broń jest zastosowana do amunicji 308 Winchester, czyli jest ARM-10. Obecnie konfiguracja obejmuje kolbę B5 Systems, jednostronne manipulatory, łoże w systemie Keymod zakończone odcinkami szyny Picatinny, które są w parze razem z otworami montażowymi zawieszenia. Pozostałe otwory są jeszcze w tylnej części łoża i w kolbie, czyli w sumie jest ich 6. Nie jest to konfiguracja finalna. Po poprawkach karabin będzie wyposażony w obustronną dźwignię napinania, bezpiecznik, poprawiony spust, który w tym momencie jest milspekowy, jest dość twardy jak na karabin typu DMR. Zostanie zmienione łoże na M-LOK. Poza tym będzie dostępna wersja bogatsza, do której zostaną dodane inne urządzenie wylotowe w postaci hamulca, jeszcze inny spust i kilka innych zmian dla bardziej wymagających użytkowników. W tym momencie dostępne są lufy 18 i 20 cali z gwintem 10-calowym. Jeśli będzie odpowiednie zainteresowanie i tutaj wasza rola, będzie można również kupić karabiny PAK-10 z lufami 22 i 24 cale. Nasze dzisiejsze spotkanie z Sovereign Arms miało charakter zapoznawczy. Strzelaliśmy tylko na 50 metrach i na tej odległości karabin spisywał się bardzo dobrze. Wysoka kultura pracy, fajna celność, nie za duży odrzut. W przyszłości będziemy testować PAK-10 na dystansie 600 metrów i wtedy przekonamy się, jak wygląda celność w praktyce. Z tego, co mówią przedstawiciele przedsiębiorstwa, można osiągnąć na tej 18-calowej lufie 1/4 moa przy użyciu amunicji Lapua i 1 moa przy amunicji M80.
Naszym zdaniem na podstawie dzisiejszego strzelania karabin plasuje się w górnych partiach średniej półki. Cena ma wynosić między 7 a 8 tysięcy złotych, a premiera będzie na sosnowskich targach Hunting Expo. Pozdrawiamy i do zobaczenia.